Jesteśmy tutaj.
Dowozimy znaki drogowe.
Mamy znaki drogowe z tyłu, tak?
Tak, mamy. Proszę. Chodźmy.
Tak.
Hmm. Przejście dla pieszych. Dla rowerzystów. I skręć w prawo.
To jest znak stopu. A to roboty drogowe. A to przejście dla pieszych. To wszystko, Alex?
Tak. Gdzie idziemy teraz, Jason?
Chodźmy z powrotem do samochodu.
Jest taka duża. O! Wow, znaki drogowe. Idę je zobaczyć. O, o!
Jason, co to za dźwięk?
Nie wiem. Sprawdźmy, Alex. Już!
Chodźmy!
O nie! Co mam teraz zrobić? Idę stąd, idę stąd!
O nie, ktoś przewrócił nasze znaki drogowe.
Sprawdźmy to. O! O nie! Niedobrze!
Sprawdźmy, kto to zrobił.
Hmm.
Osoba, która to zrobiła, musi być blisko.
Bardzo blisko. Jason, chyba coś słyszę. Hej! Hej, łapmy ją! Auć!
Łapmy ją!
Szybko! Szybko!
Są za szybcy.
Gdzie ona jest?
Nie wiem, może tu.
Tak. Nie zobaczyli mnie.
Tak, widzieliśmy.
O, o!
No dobrze, zapraszam.
Nie.
Proszę bardzo. No i co my z tym zrobimy?
To był wypadek.
Dobrze, niech będzie. Jeżeli posprzątasz, nie pójdziesz do więzienia. Ale jeżeli nie posprzątasz, to pójdziesz.
Serio?
Tak.
Posprzątam wszystko.
Idź.
Policjanci, posprzątałam wszystko i przepraszam.
Nie ma sprawy, bardzo ładnie. Nie idziesz do więzienia.
Czy teraz zdejmiecie mi te kajdanki?
Tak.
Oczywiście.
Hej, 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 co ty robisz?
Czas do szkoły!
Jason jest już prawie gotowy. Dzień dobry, Jason.
Dzień dobry, nauczycielko.
Witaj, Jason. Możesz wchodzić. Nasz pierwszy uczeń.
Jestem pierwszy.
Czas zebrać resztę uczniów.
Hej.
O nie, szkolny autobus, jestem spóźniona. Wygląda na to, że Miki się spóźni.
Miki próbuje złapać autobus. Nauczycielko, zatrzymajmy go!
O, masz rację. Zatrzymajmy się i to teraz. Dzień dobry, Miki. Szkolny autobus jest bardzo ważny, powinnaś być zawsze na czas. Przepraszam, następnym razem już będę. Wejdź do środka. Cześć, Jason.
Hej, Miki!
Jestem gotowy na szkołę.
Widzę, że Alex jest gotowy. Alex, chodź, czekamy na ciebie.
Cześć, nauczycielko, czy mogę wejść?
Alex, gdzie jest twój plecak?
Zapomniałem! Yy, mam. Cześć. Cześć, Jason.
Sprawdźcie, czy na pewno zapięliście pasy i jedziemy do szkoły.
Hej, kochani, patrzcie, co mam. Zielony y, samolot.
A, a ja niebieski.
A ja mam fioletowy.
Hej, rzućmy samoloty!
Dobry pomysł. Kto rzuca samolotami? Dzieci, mamy pewne zasady w busie. Nie wolno rzucać samolotami.
Przepraszamy.
Przepraszamy.
Zróbmy coś innego. Slime!
Mam coś ciekawego.
Macie slajma? Ja też. Wow! Eee. Nie chcę tego.
Ja też nie.
Ja też nie potrzebuję.
Czy wy śmiecicie? Nie ma na to pozwolenia w autobusie.
Już nie ma?
Musimy utrzymać autobus w czystości.
Przepraszamy.
Przepraszamy. Jestem głodna.
Mm, ja też.
Wow, świetnie. Jecie zdrowo. Bądźcie pewni, że zawsze macie zdrowe jedzenie, żadnych fast foodów. Jeśli jecie zdrowo, będziecie lepiej uczyć się w szkole.
Widzę już szkołę!
Dojechaliśmy do szkoły. Okej, dzieci, chodźcie.
No, będzie fajnie.
To pierwszy dzień w szkole.
Tak, jesteśmy w klasie.
Jason, Jason, wstawaj.
Gotowy do szkoły.
Jestem gotowy do szkoły.
Ja też. Okej, nasza pierwsza lekcja będzie o emocjach. Zaczynajmy. Co to za emocja? To jest złość. Bardzo dobrze. A to co za emocja? A to jest smutek. Bardzo dobrze. Teraz ty, Jason. Co to jest?
To jest radość.
Świetnie. A to?
To jest zmieszanie.
Doskonale. Twoja kolej, Alex. Co to za emocja?
Strach. Eee.
Bardzo dobrze. Co to za emocja?
Hmm, to takie zmęczenie.
Obudź się, Alex.
Eee, jestem, jestem. Hmm.
Dobrze. Następna lekcja. Co to za zwierzę? I jaki dźwięk wydaje?
To jest pies i robi hał, hał.
Doskonale. A teraz to?
To kurczak i robi ko, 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 ko.
Dobra robota. Alex, twoja kolej. Jakie to zwierzę i jakie wydaje dźwięki?
To jest lew, a lew robi.
Dobrze. A to zwierzę?
To jest małpa, małpa robi.
Dobra robota. Teraz twoja kolej. Co to za zwierzę? To jest kot. Kot robi miau, miau. Dobrze. A to zwierzę?
To jest krowa. Krowa robi mu. Niesamowicie. Wszyscy świetnie. Teraz następna lekcja. Teraz pouczymy się o dniach tygodnia. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota i niedziela. Teraz wasza kolej. Tylko powiedzcie najszybciej, jak się da.
E, Dobrze, to ja powiem, to jest tak. E, e, poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, e, niedziela.
Dobra robota. Teraz twoja kolej.
Dobrze, moja kolej. Poniedziałek, poniedziałek, pon, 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 poniedziałek, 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 poniedziałek i niedziela.
Nie, Alex, źle. Spróbuj jeszcze raz.
No dobrze, jeszcze raz. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela.
Wspaniale.
Tak, super.
Teraz ja powiem dni tygodnia. Poniedziałek, środa, piątek, sobota. Nie, źle. Spróbuj jeszcze raz. Okej, spróbuję jeszcze raz. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela. Tak, powiedziałam. Świetnie. To wszystko na dzisiaj. Wracajmy do szkolnego autobusu.
Tak, do domu.
Tak, wracamy do domu.
To był fajny dzień w szkole. Czas do domu.
Pa.
Okej, wracamy do domu.